Cześć, witajcie, a dzisiaj mam dla was kolejny film, tym razem pogadamy sobie o Ninjago, bo mam dla was tradycyjnie kilka informacji, dlatego dobijamy do 1500 łapek w górę pod tym materiałem oraz zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, a dla motywacji wyświetlam ostatnich 10 nowych subskrybentów. A tak poza tym, co jakiś czas wypada przypomnieć, że ponad 60% z was ogląda moje filmy, a nie subskrybuje mojego kanału, a więc drogi widzu, zasubskrybuj, bo to cię nic nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy. Koniecznie oglądajcie do końca. Już za równy tydzień na antenie Cartoon Network zostanie wyemitowany pierwszy epizod 14 sezonu LEGO Ninjago. Oczywiście z polskim dubbingiem, to takie luźne przypomnienie, bo cały czas dostaję pytania, kiedy w końcu nowe epizody z Ninjago. No to właśnie za tydzień wreszcie odbędzie się polska premiera 14 i 15 sezonu Ninjago. Ja już nie mogę się doczekać, a zanim przejdziemy do najważniejszej części tego materiału, to warto was jeszcze poinformować, że ostatnio pojawiła się zapowiedź nowej książki z LEGO Ninjago Legacy. Przygody w krainie Ninjago. Książka będzie się składała z 9 dotąd nam nieznanych historii i ma być jak najbardziej związana z animowanym serialem Ninjago. Z jej krótkiego opisu wynika, że pojawi się wątek sezonu 12 Prime Empire oraz będzie też sezon 14 lub jak kto woli odcinek specjalny Wyspa. Liczę, że uda mi się dla was zrobić krótką i zwięzłą recenzję tej książki. Dobra, zajmijmy się głównym tematem tego materiału, czyli oczywiście 16 sezon LEGO Ninjago, który swoją premierę będzie miał w trakcie pierwszej połowy roku 2022. W sobotę na Instagramie Ninjago Leaks, czyli na ten moment jeden z kluczowych leakerów LEGO Ninjago, dodał post z kilkoma informacjami dotyczącymi właśnie prawdopodobnie 16 sezonu i mamy w tym poście 3 screeny tweetów Tomiego Andresena, czyli jednej z najważniejszych osób pracujących przy serii związanej z Ninja. Ja tych tweetów jeszcze z wami nie omawiałem, a myślę, że warto. Pierwszy screen dotyczy życzeń urodzinowych dla osoby odpowiedzialnej za dubbing Kaja w angielskiej wersji, czyli dla Vincenta Tong. I Tommy Andresen życzy i obiecuje mu dużo miłości i romansu w nadchodzącym roku. Czyżby powrót do relacji Kaja i Skylor, a może pojawi się ktoś nowy? Biorąc pod uwagę, że przecieki z 16 sezonu są po prostu szalone, to nie zdziwiłbym się, gdyby faktycznie ktoś nowy pojawił się w życiu Kaja. Przejdźmy do drugiego screena. Jeden z użytkowników Twittera napisał, że jedną z najlepszych rzeczy w Ninjago jest głęboka więź, jaka istnieje między Kajem i Nią, a Tommy Andresen skomentował, zaraz będzie o wiele lepiej. Ciekawa odpowiedź, choć i tak nas już do tego dawno przyzwyczaił. Przecież Nia w 15 sezonie, i tu uwaga spoiler z najnowszego sezonu, odeszła od Ninja, a tu niby ma zaraz być o wiele lepiej. Ja sobie wyobrażam to tak, że ta głęboka więź zostanie przedstawiona poprzez to, jak Kai tęskni za swoją siostrą. Ale to zaczyna wyglądać, jakby Nia rzeczywiście miała wrócić w 16 sezonie.
Pewnie już w drugim odcinku zostanie nakreślony zarys planu na jej odratowanie. Trzeci screen dotyczy Jake'a, który niestety zmarł. Dla osób niewtajemniczonych był to młody fan LEGO Ninjago, nawet pojawiła się jego postać w 11 sezonie i Tommy Andresen napisał, że Jake zawsze będzie w naszych sercach, a w nawiasie i na pewno w kolejnym sezonie. Więc to jest naprawdę taka pozytywna informacja, to raczej wiele nie wniesie w akcję następnego sezonu, ale jest to bardzo miły gest. I ostatnia informacja, podobno zostało potwierdzone, że to właśnie Kai zostanie głównym bohaterem sezonu 16, choć może bardziej mówmy, że po prostu akcja się na nim skupi, bo w tym nowym Ninjago ja przynajmniej tak średnio widzę tych głównych bohaterów. No dobra, może przesadziłem, bo w 13 sezonie mamy Cole'a, a w 15 Nię i to jest widoczne. Jeśli faktycznie sezon 16 będzie z naciskiem na Kaja, to się trochę zdziwię. Albo w sumie nie, znaczy to byłby idealny sezon dla Jaya, ale tak na dobrą sprawę to bardziej sezon 12 był sezonem dla Jaya, choć Kai wcale nie jest złym wyborem. W końcu brat Nii, to strata tym bardziej go dotyczy, przecież mistrz ognia nie odpuści, póki Nia nie wróci. No ale jeśli Kai byłby głównym bohaterem następnego sezonu, to trochę by się to nie kleiło z prawdopodobnym powrotem na Dakana, to raczej Jay powinien mieć bliższe spotkanie z Jinem. Ale najbardziej to ja bym chciał zobaczyć w końcu Zane'a jako tego głównego bohatera, żeby to na nim skupiła się akcja, bo sezon Zane'a to jest raz na ruski rok. W sumie to Zane chyba miał tylko jeden swój sezon, ale nie jestem pewny, możecie mnie zawsze poprawić w sekcji komentarzy. A tak poza tym w środę pojawi się jakaś nowa gra Lego Ninjago, właśnie ogłosiła to firma LEGO na Twitterze. Na plakacie możemy zobaczyć mistrza Wu, ninja w strojach Legacy, a w tle sklep 4 bronie. U góry jest logo Unity, więc zapowiada się naprawdę fajna mikrogra. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tych wszystkich informacjach. Czy waszym zdaniem faktycznie akcja sezonu 16 skupi się na Kaju? Może macie odmienne zdanie w niektórych aspektach, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy gra. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!